Super, trasa troszkę błotniście, ale fajnie.
Bardzo fajna. Troszkę terenów poznajemy więcej.
Pobiegli w duchu patriotyzmu, krótką, lecz wymagającą, prowadzącą malowniczymi ścieżkami leśnymi trasą. Sztafeta Pamięci Razem dla Historii. Wyjątkowa inicjatywa nie tylko zachęcająca do sportu i zdrowego stylu życia, ale również integrująca lokalną społeczność i upamiętniająca ważne wydarzenia.
Fajna zimna pogoda, żeby się przewietrzyć, żeby pobiegać. No lubię biegać po prostu.
Ruch to zdrowie, jest fajna pogoda, fajna okazja, dlaczego nie skorzystać? Zwłaszcza, że możemy rodzinnie, to tylko jest dobry powód do rekreacji.
Wszystkie biegi lokalne biegamy, staramy się być, wspierać.
Ja uważam, że bardzo ważne jest, żeby znać swoją przeszłość, bo naród, który nie zna swojej przeszłości, nie buduje przyszłości.
Żeby spędzić czas fajnie z rodziną, ze znajomymi, no i oczywiście upamiętnić.
Ja, żeby dotrzymać dobrego towarzystwa mojej małżonce i dzieciom, także mam nadzieję, że będzie pierwsze miejsce.
Dawka ruchu musi być przed świętami zaliczona.
Chcemy uczcić pamięć i ze względów tak sportowych, sportowych i żeby razem wspólnie spędzić czas.
Bo lubię biegać. Z kolegami najbardziej.
Na bieg zaprosili prezes Fundacji Nie Poddam się Marcin Batora we współpracy z partnerami Gminą Dębica, Gminnym Ośrodkiem Sportu i Rekreacji Gminy Dębica oraz dyrektorem Zespołu Szkół Zawodowych w Pustkowie.
Wydarzenie jest w ramach programu Gramy i biegamy o historii, nie zapominamy. Jest to finał. Pierwsza część odbyła się w szkołach, natomiast jako finał wybraliśmy to właśnie znaczące dla historii miejsce.
Dla nas najważniejsze jest, aby tą pamięć, tą historię, która, która tutaj jest na terenie gminy Dębica, a szczególnie Pustkowie Osiedlu, aby przekazywać młodym sportowcom, nie tylko, więc w dniu dzisiejszym te dwa kilometry biegną po tak zwanym ringu.
Do tego nasze działania skupiły się również w szkołach, gdzie, gdzie, ci, gdzie uczniowie zapoznali się z bohaterami podkarpackiego podziemia. W formie zabawy uczymy dzieci o, o, o bohaterach.
Jest to pierwsze organizowane tutaj u nas na terenie w Pustkowie Osiedlu. Na pewno nie ostatni raz. W następnym roku będziemy zorganizo- chcieli zorganizować bieg na dwa kilometry, na pięć kilometrów i dziesięć kilometrów.
W wydarzeniu wzięły udział grupy zorganizowane. Na mecie czekał na wszystkich pamiątkowy medal, ciepły poczęstunek oraz losowanie nagród.
Fajnie było. Ślisko czasami, bo błoto, ale dałam radę.
Dobrze! Bardzo dobrze. Dobrze.
Szybko, Szybko?
Szybko. Szybko, tak.
I co Po, i co po drodze było?
Meta.
Sztafeta Pamięci Razem dla Historii była doskonałym przykładem na to, jak poprzez sport i wspólną aktywność można upamiętnić historię oraz budować więzi międzypokoleniowe. Podsumowali wydarzenie organizatorzy.